Siema, ja przychodzę do was z taką informacją, że w sumie to skończyłem budować ten projekt, o którym pisałem na moim Discordzie, link w opisie. I tak, poziom ma 27 sekund, nie jest XL, bo wpadłem na dużo lepszy pomysł, o którym zaraz wam powiem. Ma prawie 8000 obiektów i no jest tutaj sporo tych rzeczy, naprawdę. Budowa mi zajęło 4 dni ponad. I mogę powiedzieć tyle, że no jest na to na trudności Extreme Demon, dlatego ja wam pokażę pokaz na noclipy. No dokładnie teraz mówię o tym lepszym projekcie, na który wpadłem, czyli stworzenie najtrudniejszego poziomu, jaki będę umiał, z najtrudniejszym gameplayem, czyli wave'em, a następnie przechodzenie go na streamach na Discordzie samemu. Ale ten poziom też będzie taki króciutki, 30-40 sekund, no ale najtrudniejszy, jaki będę mógł zrobić. Mogę powiedzieć tyle, że muzyka z Gryfa, dzięki, siema.